What?
Ja nagrywam film.
Ale po co?
Będę potem sklejać z niego coś. <laughs> Dobra, ciekawostka żywieniowa. Wygląda jak taka surowa szynka, ale nią nie jest. Otóż to taka marmolada w plasterkach, gęsta. To sobie po prostu kładziecie na kanapeczki z owoców, jakich? Nie wiem, ale 100% naturalna. <laughs> Ciekawa rzecz, bardzo fajna, super się sprawdza nawet do sera. A druga rzecz, jeżeli ktoś się bardziej zna, niech mnie poprawi. Wygląda jak taki dość tradycyjny słodycz tutaj, taki oldschoolowy, dlatego mi się spodobał. I to jest taki mały serniczek w środku z jabłuszkiem, normalnie jak na sernik, tylko że jest piekielnie słodki. Powiem Wam, że jest tak słodki, że jest fajny, ale taką 1/4 do kawy max, nie więcej, bo po prostu się zasłodzisz. Ale wygląda bardzo fajnie, oldschoolowo, więc wzięłam na spróbowanie.
Jeżeli ktoś nas zapyta, jak spędzamy wakacje, to tak. <laughs>
Chodzimy i pijemy wino.
Dokładnie. <laughs> Co Hiszpania to nie tylko morze, ale i góry. Byliśmy tam i zeszliśmy prawie na sam dół już. Do miasta to jakieś ile? Półtorej godziny mówią, niby taką drogą, ale my szliśmy jakimś szlakiem hard.
15 minut.
15 minut prostą drogą w dół, tak. Także teraz <laughs> najfajniejsze jest to, że tu jeżdżą rowerami, tymi takimi krosami. Ej! A teraz coś zjeść, bo nam się wino skończyło, bo my zwiedzamy Hiszpanię, popijając malutkie Don Simony wszędzie, nawet w górach. To mamy górę. Ups. Wjazd na nią taką fajną kolejką kosztuje ile? 11? Około... <laughs> Widzisz.
Dyszka od osoby.
Jeszcze raz.
Dyszka od osoby, no.
Dyszka od osoby za wjazd na taką górę. To tam widzicie taką fajną kolejką z różowymi gondolami. Można zejść, my schodziliśmy jakąś godzinę gdzieś. Coś takiego.
Dokładnie. Jeszcze nie zeszliśmy do końca.
Jeszcze nie zeszliśmy do końca, ale do cywilizacji godzina, nazwijmy to.
No i mamy jeszcze pół godziny do centrum.
<laughs> Pół godziny do centrum, także fajnie można wjechać, zjechać, ale się nie opłaca. Warto po prostu zejść, a nie wejść, bo nikt nie lubi wchodzić.
Zejść. Sturlać się. Tak. I odznaka kozicy później co.
Tak, tam są masa kozic. I jeszcze raz ta góra w tle, tam gdzie byliśmy. Chodź jeść. Jeść.
No. Jestem ciekaw, czy chciałby coś to sprzedać.
3,50 i biorę.
<laughs>
Idziemy już jakieś 2 godziny. Już drugi litr wina <laughs> pęka. Ale teraz jesteśmy przygotowani, bo mamy kubeczki plastikowe. A tak się dobrze idzie. <laughs>
A jeszcze nie doszliśmy, jeszcze musimy wrócić.
Tak. Ale ile to jest kilometrów?
Ale w ogóle nasze spalanie to jest gdzieś około litr wina na 1,5 kilometra.
Wino kosztuje euro 70, 60?
Trochę dużo, ale biorąc pod uwagę, że przechodzimy
Teoretycznie moglibyśmy przejechać autobusem za tą samą cenę 20 minut. Moglibyśmy 3 godziny i 3 litry wina spalić w tym. A tu akurat pijemy sangrię Don Simona, bo to najlepsza marka w Hiszpanii.
najtańsza i najlepsza.
Najlepsza.
Najtańsza i najlepsza.
Nie,
<laughs>
a tanie jest dobre. <laughs> Dobra. Don Simon, proszę nas sponsorować w następnej wycieczce, bo my tutaj jesteśmy wiernymi koneserami.
Don Simon, twój partner w podróży. <laughs>
Prosimy o tutaj, nie wiem co.
Prosimy, no. O dużo. Prosimy o dużo. Dużo i za darmo.
Dużo. Dużo i za darmo.
Dużo i za darmo, prosimy.
<laughs> Opowiedz coś o przejściu 9 km 9 kilometrów plażą do Malagi. Teraz kawałek miastem. Ogólnie od naszej wioseczki jest jakieś 18, coś takiego kilometra. No ale my sobie tak chodzimy po plaży w słoneczku listopadowym. To jest człowiek, który ogarnia trasę. I wino się skończyło. Kiła mogiła.
Takie dobre. Ojej! <laughs> Niam, niam, niam. O. Dej, dej mnie, dej mnie, dej mnie. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Niam, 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 niam. Ups, jedna rzecz. Niam, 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 niam.